Cześć, dzień dobry, witajcie. No, dzisiaj e, troszeczkę opowiem Wam o obiektywie, który bardzo poważnie brałem pod uwagę w planach zakupowych, ale tak jak z, ze wszystkimi obiektywami, musiałem się przekonać, czy to ma sens, czy nie ma sensu. Chodzi oczywiście o system G F X i chodzi oczywiście o dobranie obiektywu szerokokątnego. Opowiadałem Wam o obiektywie dwadzieścia trzy milimetry w filmie o obiektywie dwadzieścia trzy milimetry. No i ten obiektyw mnie zafascynował. Rzeczywiście w G F X-ie potrafi robić nieprawdopodobną robotę tymi ultra szerokimi kadrami, które w zestawieniu ze stumegapikselową matrycą okazują się nieprawdopodobne do krajobrazu. Krajobrazu, architektury, no jest to grube, bardzo grube połączenie. No ale co zrobić w sytuacji takiej, kiedy chcemy mieć, kiedy na przykład, y, zależy nam na szerokim kącie, ale chcemy pozostać przy w miarę, w miarę normalnych tematach. Nie wiem, to może być na przykład, y, powiedzmy, tak sobie próbuję teraz, y, zgadywać, y, to może być nawet portret, to może być nawet moda, to nawet może być reklama, e, ponieważ często poszukujemy nieco szerszego otwarcia się na świat. Tak to ujmę. I teraz tak. Ja używam obecnie obiektywu i wcześniej też czterdziestki piątki jako obiektywu, e, szerokiego, ale to jest trzydzieści pięć milimetrów. trzydzieści pięć milimetrów kiedyś było uznawane za obiektyw szerokokątny. Wszystko, co było poniżej, wchodziło w historii fotografii powoli. Skonstruowanie dwudziestki ósemki było dużym wydarzeniem, a potem obiektywu dwadzieścia cztery milimetry. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dwudziestka ósemka stała się na wiele lat kanonem wśród obiektywów szerokokątnych. W jakim sensie? Ktoś, kto miał trzydziestkę piątkę, trzydziestka piątka była bardzo popularnym szerokim kątem, no ale chciał szerzej, szerzej, ludzie chcieli szerzej, no więc pojawiła się dwudziestka ósemka. I ta dwudziestka ósemka przez wiele lat zamroziła rynek szerokokątnych obiektywów, em, i każdy producent, każda firma miała w swoim, em, repertuarze obiektyw dwadzieścia osiem milimetrów.
Niestety to powodowało pewną stagnację. I te obiektywy, acz dobre, nie spełniały do końca swojego zadania. To znaczy ludzie oczekiwali po nich super jakości, a ta super jakość nie przychodziła. Wyjątkiem był Elmarit dwa osiem dwadzieścia osiem do Leiki M, który jest super żyletowatą konstrukcją. dwudziestką ósemką, ale super żyletowatą. Mówię tutaj o tych, wiecie, dawnych czasach, kiedy jeszcze były lustrzanki. W momencie, kiedy ta dwudziestka ósemka po prostu dobra była w każdym systemie, ale była dobra, ale... O, ona była dobra, ponieważ nie wiedziano, że można zrobić coś lepszego. Dopiero potem konstruktorzy wzięli się za poważną robotę i zaczęli projektować konstrukcje szersze. Pamiętajcie, że mówimy o lustrzankach, których ogniskowa musi być odsunięta o całą komorę lustra, a więc trzeba było dosyć dużej myśli technicznej, żeby wyprodukować obiektywy szersze. Takim obiektywem właśnie i taką ogniskową, która na wiele, wiele lat opanowała umysły fotografów w sensie planowania zdjęć, w sensie plastyki kadru, był właśnie obiektyw dwadzieścia cztery milimetry. dwadzieścia cztery milimetry, mimo że szerszy, okazał się rewelacyjny. Powstawały też dwudziestki, dwudziestki jedynki, ale te były znowu słabe, to znaczy nie oferowały aż takiej wysokiej jakości, no bo coś za coś, oferowały super szeroki kąt, no i niestety on musiał być czymś okupiony. Był okupiony jakością na brzegach. Oczywiście też zdarzały się wyjątki, takie jak na przykład Distagon dwadzieścia jeden milimetrów do systemu Contax. Więc było i tak, i tak, ale dwudziestka czwórka nagle stała się kanonem obiektywów szerokokątnych, takich poważnych, szerokich kątów. Ona niosła ze sobą parę dziwnych aspektów. Po pierwsze, pozwalała fotografować naprawdę znacząco szerzej niż trzydziestką piątką. Po drugie, na ogół była to, były to nowe konstrukcje obliczane na nowo, bardziej znacznie skomplikowane. Takim przykładem systemu, w którym to kulało, jeśli chodzi o dwadzieścia osiem milimetrów o świetle dwa osiem, był Canon. Canon miał wśród swoich obiektywów, już mówię o Canonie E O S-ie, tak? Miał obiektyw dwa osiem dwadzieścia osiem, który był słaby, nudny, słaby, nie dawał nic ciekawego, ale do tego dołożono obiektyw dwadzieścia cztery milimetry, który już taki nie był. W Contaxie dwudziestka ósemka, czyli w obiektywach Zeissa dla Contaxa Yashiki, dwudziestka ósemka była mm, słaba, podobna była robiona pod, mm, w-, przez samą Yashikę i na tym się, e, ich możliwości, nie, jeszcze była dwadzieścia jeden chyba w Yashice, nieważne, ale dwudziestka ósemka była nudna i tu, i tu, chociaż dwudziestka ósemka Zeissa oczywiście była fajna, dobra, wysokiej jakości, ale słuchajcie, słabsza od Zeissa dwadzieścia pięć milimetrów, bo Distagon dwadzieścia pięć milimetrów po prostu zrywał kapelusze z głów. Tak było. Dwudziestka czwórka ma coś w sobie więcej. Nie dosyć, że ma ciut szerzej, bo słuchajcie, między, w obiektywach szerokokątnych każdy milimetr robi robotę. Każdy milimetr wpływa na, y, plastykę, jakość zdjęcia, na szero-, na, na, na kąt. Ale różnica między trzydziestką piątką a dwudziestką ósemką jest mniejsza i nie taka zauważalna, ale między trzydziestką piątką a dwudziestką czwórką mamy już potężny przeskok. I ta dwudziestka czwórka jest w stanie łyknąć bardzo wiele tematów. Od architektury przez krajobraz, po zdjęcia reportażowe, po, e, jakieś bardzo subiektywne, dziwne portrety. Właściwie jest to bardzo ciekawy obiektyw szerokokątny. No i teraz, poszukując obiektywu szerokokątnego dla siebie, gdzie głównie fotografuję ludzi, miałem kłopot, ale czasami zdarzają mi się zlecenia właśnie takie, wiecie, nie wiem, wnętrze. Zdarza się coś takiego czasami. Jakaś reklama. Natomiast ja raczej nie będę potrzebował obiektywu dwadzieścia trzy milimetry. Podnieca mnie ten obiektyw, jest super, świetny i w ogóle, ale nie, nie, bardziej gram jednak, próbuję grać, y, kompozycją, y, przemyśleniem kadru, niż efektownością wywołaną bardzo szerokim punktem, e, kątem widzenia. W związku z tym on jest trochę efekciarski. Te super szerokokątne obiektywy są trochę efekciarskie. I w momencie, kiedy nie robi się super krajobrazów, kiedy nie robi się, e, ujęć makro, to są bez sensu. Natomiast w momencie, kiedy ja w G F X-ie kończę na czterdziestce piątce, to trzydziestka w tym systemie, będąca dwudziestką czwórką w systemie pełnoklatkowym, jest mega propozycją. No i teraz co? I teraz się okazuje, że to jest obiektyw wyjątkow-, o wyjątkowej jakości. O wyjątkowej jakości. Ostrość od brzegu do brzegu, od, od narożnika do narożnika, nie ma o czym gadać. Ten obiektyw ogniskowej trzydzieści milimetrów i odpowiedniku dwudziestu czterech milimetrów w pełnej klatce dla systemu G F X jest sukcesorem całej tej myśli technologicznej, w której dwudziestki czwórki były ostrzejsze od dwudziestek ósemek. Słuchajcie, obiektyw jest dosyć śmieszny, bo jak na... jest taki bardzo zwężający się. Ja wiem, to jest stylistyka Fuji, ale chodzi o to, że ten, e, masywny element z przysłoną musi zawierać tyle, e, po prostu miejsca. To już to miejsce nie jest potrzebne. I teraz tak, pamiętajcie, mamy światło trzy i pół, ogniskowa trzydzieści milimetrów, gwint filtra pięćdziesiąt osiem milimetrów. I teraz patrzcie, to jest obiektyw trochę śmiesznie wyglądający z tym zwężeniem, Chociaż bardzo wygodny w operowaniu. Natomiast lekki, zgrabny, bardzo przyjemny. Słuchajcie, oczywiście duży element z tyłu, jak to w każdym obiektywie do systemu G F X, ale skala przysłon od trzy i pół do trzydziestu dwa, typowa sprawa. Natomiast chodzi o to, że pięćdziesiąt osiem milimetrów jako gwint filtra trochę dziwnie, prawda, do średniego formatu. Natomiast no po co robić coś większego? Z osłoną przeciwsłoneczną, której tu nie mam, e, obiektyw wygląda ciekawiej. To znaczy, mm, powiem Wam szczerze, e, ta osłona jest szersza i już nie wygląda, nie razi w oczy to przewężenie, które tu mamy. Natomiast słuchajcie, co trzeba powiedzieć o tym obiektywie. pięćset dziesięć gram. Nieprawdopodobna super ostrość. Dwudziestki czwórki. Myślę tutaj, wiecie, cały czas w przeliczeniu na pełną klatkę, ponieważ trzeba przyjąć, że ten kąt widzenia osiemdziesiąt cztery stopnie to jest coś, czego oczekujemy. Dlaczego? Dlatego, że większe kąty widzenia powodują zbyt wielką dramaturgię. Dwudziestka czwórka jest tą minimalną z szerokich kątów, albo maksymalną z minimalnych szerokich kątów, która powoduje w miarę neutralne oddanie przestrzeni, natomiast oczywiście dzieli na plany, ale nie tak drastycznie jak obiektyw w tym wypadku, ten obiektyw dwadzieścia trzy milimetry w systemie G F X. Więc y, jakość tego obiektywu jest bezapelacyjna. Ja byłem zachwycony tym, że można nim tak łatwo fotografować, zyskując szersze pole widzenia. I teraz tak, to będzie mój obiektyw szeroki. Czyli jeżeli do tego zooma, którego teraz używam i nie chcę się go pozbywać, ponieważ jest tak samo dobry jak obiektywy stałoogniskowe z z reprezentowanego przez niego zakresu. Bardzo wygodnie się fotografuje i pracuje jednym obiektywem, to jest niesamowite. Ale jeżeli będę potrzebował coś szerszego, to na pewno będzie ten. I jeżeli będę potrzebował czegoś węższego, to na pewno będzie to sto dziesięć. Natomiast yy, i tyle. Więcej na razie nie zamierzam kupować, to znaczy oczekuję cały czas na obiektyw jeden siedem pięćdziesiąt pięć, ale to w przyszłym roku. Słuchajcie, ten obiektyw ma trzynaście soczewek w dziesięciu grupach. Dwie soczewki asferyczne i tą asferyczność aż, słuchajcie, widać gołym okiem. Wystarczy spojrzeć na zaokrąglenia odbić w przedniej soczewce, a więc dwie soczewki asferyczne, dwie soczewki E D o niskiej dyspersji.
Bardzo sprytnie, szybko działający autofokus. No wiadomo, że w szerokokątnych konstrukcjach autofokus działa szybko, ale nie jest to przypadkiem, że dostaliśmy do łapy obiektyw o kącie widzenia, który naprawdę mógłby być takim wzorem dla obiektywu szerokokątnego, bo tak, bo jest szerszy niż trzydziestka piątka, która jest prawie takim troszkę szerszym standardem. Tu już nie. Tu już nikt nie może tego pomylić. To naprawdę jest szeroki kąt. Poważny, szeroki kąt. Ale nie jest też to perspektywa i ujęcia z tego obiektywu nie są tak przerysowane, jak z obiektywów szerszych, na przykład dwadzieścia trzy milimetry. Natomiast jakość jest perfekcyjna i wyższa niż w obiektywie dwadzieścia trzy milimetry. Jasne, tam i tak jest super, jest bardzo dobrze, jest to wysoki, bardzo wysoki poziom ostrości, ale tu jest lepiej. Ale tu jest lepiej. I teraz jak zakładacie ten obiektyw na matrycę stumegapikselową, no to jest to coś nieprawdopodobnego. Także do zastosowań profesjonalnych, rozszerzających, wychodzących po, po, poniżej tego kątu czterdziestu, ogniskowej czterdzieści pięć milimetrów, to obiektyw trzydziestka z takim kątem widzenia osiemdziesiąt cztery stopnie, czyli odpowiednik dwudziestki czwórki, może być bardzo ciekawą alternatywą. Jeszcze raz mówię, ja w moich pracach raczej nie potrzebuję tego ultra szerokiego, e, punktu widzenia w średnim formacie, natomiast ogólnie szerszy jakiś by mi się przydał, bo czasami widzę, że no wiadomo, trzydziestka piątka jest tylko trzydziestką piątką, chociaż uwielbiam tą ogniskową, to wiem, że mm, po ogniskową trzydzieści milimetrów sięgnąłbym bardzo chętnie. I teraz tak, są w systemie G F X-a zoomy trzydzieści dwa, tak? Jest zoom, który zaczyna się trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery. No tak, ale tu mamy przy tym, przy tej prawie tej samej ogniskowej, mamy chociaż trochę większej tutaj, mamy nieprawdopodobną jakość, której tamten zoom, chociaż fantastyczny, aż takiej wysokiej jakości nie zaoferuje. A pamiętajcie, że wysoka jakość jest szczególnie ważna przy obiektywie, obiektywach szerokokątnych, dlatego że detale, które się, wszystko się pomniejsza, a więc detale bywają znacznie mniejsze w przypadku obiektywu szerokiego. Tak więc świetne uzupełnienie mojego systemu, gdzie głównym obiektywem pracującym cały czas jest obiektyw czterdzieści pięć sto, będzie w szerszym zakresie właśnie ten obiektyw trzydzieści milimetrów.
Zastanawiałem się nad zoomem trzydzieści dwa sześćdziesiąt cztery, ale po co, skoro większość by się pokrywała z drugim obiektywem. Natomiast ten, przy tej jakości, e, byłem zdziwiony zdjęciami testowymi, bo poszedłem sobie na spacer, więc fotografowałem takie motywy typowo spacerowe, ale, e, ale też krajobrazy. No i właśnie jakość krajobrazów przy stu megapikselach z tego obiektywu mnie zachwyciła. No i co? Ten obiektyw jest bardzo zgrabny, to też jest ważne. Te pięćset dziesięć gram, trzydzieści dwa centymetry naj-, najmniejsza odległość ostrzenia. E, jak każdy oczywiście Fujinon serii G jest, czyli G F, jest to obiektyw uszczelniony, totalnie profesjonalny, metalowy, e, więc zainwestowane w niego pieniążki e, nie pójdą na marne, tylko będzie Wam to narzędzie służyło długie, długie lata. Będziecie pewnie zmieniać korpusy, a te obiektywy będą pracować. Po prostu, bo tak widzę, że tak z nimi jest, że tutaj nawet ciężko, ciężko doprowadzić taki obiektyw do tego, żeby miał jakieś ślady użyteczności, znaczy używalności. <laughs> Ciężko nawet doprowadzić ten któryś z tych obiektywów do takiej sytuacji, żeby było widać tu na nim ślady używania. Tak są to dobre, pewne, pewnie konstrukcyjnie zbudowane obiektywy. Szybki autofokus, nawet nie wiemy, kiedy się ostrzy. Mimo że to jest obiektyw nie z silnikiem liniowym. Wiadomo, przy szerokim kącie mamy mały skok odległościowy i ostrzy się to tutaj bardzo dobrze. Rewelacyjna jakość obrazu pod krajobrazy, pod architekturę, pod wszystkie sytuacje, gdzie wymagany jest szerszy kąt. Także no, dla mnie święto. Pocieszyłem się, że mogłem sobie przetestować ten obiektyw. Nie zrobiłem Wam za dużo zdjęć testowych, dlatego że e, nadarzy się ku temu jeszcze okazja, żeby o tym obiektywie pody-, podyskutować więcej. Jeżeli zgromadzę ciekawszy materiał, e, będzie to mój obiektyw, więc po prostu mm, takich zdjęć na pewno przybędzie. Przy czym pokażę Wam go też w akcji z, z ludźmi. A więc te dwadzieścia cztery milimetry i ludzie to będzie coś ciekawego. E, polecam bardzo dla wszystkich posiadaczy systemu G F X. Czy dwadzieścia trzy jest dla każdego? Nie wiem, ale trzydziestka, czyli obiektyw dwadzieścia cztery milimetry, tak. Trzymajcie się.